W dzisiejszym poświątecznym odcinku powiem wam, kiedy rozpocznie się nowy sezon. Jeśli ktoś jeszcze nie widział odcinka o Irku, to serdecznie zapraszam do zapoznania się z nim, bo serio warto wiedzieć, co tam się wydarzyło. Niestety jest to ostatni tego typu film, ponieważ jak wiadomo jedenasty sezon będzie ostatnim. Zanim przejdę do głównej części tego odcinka, chciałbym wam zająć dosłownie kilka sekund. Kiedy wspominałem o ustawie Lex T V N, przyznaję, wtedy trochę przydzbaniłem. Natomiast jak sobie o tym wszystkim poczytałem, momentalnie zmieniłem zdanie. Nie chcę na tym kanale uprawiać żadnej polityki, bo to nie jest moja broszka, lecz jeśli prezydent ją podpisze, to na pewno nowego sezonu nie zobaczymy w telewizji, bo stacji T V N siedem w lutym kończy się koncesja, także może być różnie. Jeśli ta sprawa dotyczy ciebie, to lepiej zainteresuj się tym tematem. Przechodząc do głównej części tego odcinka, teraz powiem, kiedy rozpocznie się nowy sezon w telewizji, a tutaj mówię o playerze. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku premiera nowego sezonu była w ostatnim tygodniu lutego, natomiast w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nie ma go, gdyż miesiąc kończy się dwudziestego ósmego w poniedziałek, więc na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ostatni sezon rozpocznie się dwudziestego pierwszego lutego. Przechodząc do playera, tutaj będzie krótko, zwięźle i na temat. W ostatnim sezonie raczej nie możemy spodziewać się fajerwerków w postaci miesiąca do przodu, jak to miało miejsce w ostatnim roku. Także prapremiery pojawią się dwa tygodnie przed oficjalną premierą w telewizji, czyli siódmego lutego lub czternastego. To wszystko od nich zależy. Już wielokrotnie wspominałem, iż są okradani z całych odcinków, więc trudno przewidzieć, co postanowią. Na pewno będą chcieli zarobić na tym jak najwięcej, a nie stracić. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu premiera, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, czy czekasz na ostatni sezon?